Dzisiejszego popołudnia przyjechała do nas drużyna z Maładeczna. Udało nam się wcześniej nawiązać współpracę z tym klubem. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Może yy, nawiążemy jakieś większe porozumienie. Może uda nam się do nich pojechać. Dzisiaj przy, oni są u nas, zagraliśmy mecz. Później spotkamy się, porozmawiamy, wymienimy jakieś tam poglądy o klubie, o organizacji. Także jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, że doszło do skutku, że przyjechali, że dzisiaj możemy ich gościć u nas, tak? Zagraliśmy mecz, może nie najmocniejszym składem, ale chłopaki ci, co byli, pobiegali, było widać zaangażowanie na boisku. Co prawda my jesteśmy już praktycznie od półtora miesiąca w okresie roztrenowania. Widać było, że to nie jest to, co było jeszcze już w sezonie, ale, ale gra ogólnie mogła być, mogła się podobać. Także wynik też zadowalający. Zakończyło się pięć dwa, także tylko się cieszyć. Jeżeli będzie tylko taka okazja, jeżeli oni będą mieli jak przyjechać, bardzo chętnie zagramy z nimi. Widać, że nie, nie jest to jakaś tam drużyna do bicia. Druga Liga Białoruska, nie przyjechali, że tak powiem, w najmocniejszym składzie. U nas co prawda też parę osób nie było, ale z pożytkiem dla obu zespołów rozegrać takie spotkanie na pewno, na pewno to jest dobre yy, dla obu klubów.
Jeszcze wcześniej, z dziesięć lat temu, kiedyś wspólnie pracowaliśmy z piłkarzami Sokółki i teraz za parę miesięcy przyjechali, wszystko uzgodnili i zaprosili ich do nas na turniej seniorów dwa tysiące drugi rok. I teraz oni zaprosili naszą dorosłą drużynę. No taki mecz, koniec sezonu. My już odegrali w mistrzostwie Białorusi w drugiej lidze i stali, zdobyli czwarte miejsce i teraz przyjechali trochę tak, no jak można powiedzieć, to zagrać taką towarzyski mecz, towarzyski mecz tylko w ten sposób, żeby no, ten gruz rzucić, że cały sezon graliśmy w czempionacie Białorusi. No to dobra taka drużyna, zbalansowana i ja już nie pierwszy raz widzę, jak gra Sokół, to widział, jak oni grali w Pucharu i trafili do jednej czwartej finału. To no tylko, że gdzieś powiem tak szczerze, że poziom taki jest jednakowy. Tylko, że u nas e, trochę więcej młodzieży i wszyscy jest nasi, e, znaczy wychowa- wychowani w naszej szkole sportowej, piłkarskiej szkole w mieście Maładeczno w Białorusi. Zrobiliśmy taki regulamin, regulamin i będziemy już częściej przyjeżdżać, może nawet i Raz w trzy miesiące i zapraszać do nas, żeby jak można dalej i było i małym, i dorosłym, żeby była taka przyjaźń normalna i rozwijała się tak, i dalej współpracować.